Witam Was w towarzystwie przemiłej kotki Buni. Wybrałam się na jesienne poszukiwanie dobrego stanowiska pod agrest i jeżyny. Przy okazji sprawdzę, co się w ziemi kryje. No i słuchajcie, zapipało. Taki jest mocny sygnał. I widzę ślady korozji. Wykrywacz czyta mi gwoździe. Podejrzewam, że jest metal, że jakieś metalowe drobiazgi się tutaj znajdują, no ale wykopiemy zawsze odrobinę adrenaliny. Mam już pierwszy element i mam też przekonanie, iż nie jest to przedmiot głęboko historyczny. Ewidentnie gotowało się na tym terenie. Gotowało się, podejrzewam, że gotowało się zupkę. Zobaczymy, co dalej w tym dołku się znajduje. Mam już na swoim koncie pierwsze gwoździe, druty, tubkę, polmosy, opakowania po warsie, dawnym kremie do golenia. Znalazłam kiedyś kluczyk. Kluczyk to chyba jedyna ciekawsza rzecz, którą znalazłam na tym terenie. A tutaj z tego dołu wydobywam jeszcze drobne elementy. Pozwalam sobie na zachowania siłowe, ponieważ jestem przekonana, że nie niszczę linii telefonicznej i nie niszczę żadnego przedmiotu o wartości historycznej, ale i tak muszę podkopać troszkę. W przyszłym tygodniu wybieram się, dostałam już pozwolenia. Mam trzy działki w pięknym lesie. Zobaczymy, jak tam się będzie pracowało ze zwykłą łopatką. No i proszę, dzisiejszy efekt dzisiejszych poszukiwań. Mimowolnych poszukiwań, ale jednak. No ewidentnie był garnuszek.